Hmm, ciekawe, co tam u ziemniaczka. Hmm, wreszcie dopłynąłem. Boże, tyle pływać. Co to jest za dziwne wejście? Podpory?
Panda, panda, pomóż, panda, ktoś nas tu uwięził, panda, panda.
Co tu się dzieje? Panie, panie ośle, halo! Panie ośle!
Masz skrzynkę. Bombardiro Crocodilo powiedział, że, że, że tam jest klucz i któregoś z nas uwolni. Ktoś jak tu przyjdzie.
No ale mam tylko jeden klucz, ziemniaczku, jeden klucz. Osiołku! Osiołku!
Mnie, wybierz mnie, wybierz.
Widzowie, dajcie znać w komentarzu, kogo, komu pomóc, ale no ja nie mogę być, nie mogę inaczej postąpić.
Wybierz mnie. Wybierz mnie, wybierz mnie, wybierz mnie. Mm.
Cześć, ziemniaczku, cześć, cześć, ziemniaczku!
Cześć.
Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie jeszcze raz, widzowie, pa, pa!